Jeżeli masz auto na firmę lub chcesz je dopiero kupić, to ten film jest dla Ciebie, ponieważ dziś krok po kroku wyjaśnię, co możesz wrzucić w koszty i co możesz zoptymalizować podatkowo, jeżeli wykorzystujesz auto zarówno w firmie, jak i do celów prywatnych. Kiedy to musisz podjechać do sklepu czy zawieźć dziecko do przedszkola. Przejdziemy przez wszystkie koszty, limity, zakup auta, leasing, triki podatkowe, sposoby optymalizacji i obniżenie podwójnego opodatkowania w spółce. Zapraszam do materiału. Cześć, tu Marek Golec. Jestem doradcą podatkowym i pomagam przedsiębiorcom legalnie płacić niższe podatki, by mogli rozwijać swoje firmy. Auto w firmie. Jeden z najlepszych sposobów na koszty. Auto w firmie to nie tylko wygoda, ale przede wszystkim skuteczny sposób na obniżenie podatków. Jeśli dobrze to rozegrasz, możesz mieć samochód, który Ci się podoba, a jednocześnie jego zakup i użytkowanie będą obciążały koszty firmowe, a nie tylko Twój prywatny budżet. W praktyce oznacza to, że zyskujesz dodatkowe możliwości optymalizacji podatkowej. Wielu przedsiębiorców obawia się, że jeśli auto jest wykorzystywane zarówno do celów firmowych, jak i prywatnych, to mogą pojawić się komplikacje podatkowe. To mit. Możesz legalnie używać samochodu firmowego także poza działalnością. Na przykład na zakupy, odbierając dzieci z przedszkola, czy jadąc na weekendowy wyjazd, a nawet wakacje, pod warunkiem, że odpowiednio rozliczysz koszty. Dzięki temu rozwiązaniu możesz nie tylko obniżyć swoje zobowiązania podatkowe, ale także lepiej zarządzać swoim budżetem. Oczywiście kluczowe jest to, aby wiedzieć, jakie limity obowiązują i na co zwrócić uwagę, aby wszystko odbywało się zgodnie z przepisami. Zaraz przejdziemy do konkretów. Omówimy limity amortyzacyjne, leasing czy wynajem, a także sposób rozliczania kosztów eksploatacyjnych. Jeśli masz auto w firmie lub dopiero planujesz jego zakup, warto znać te zasady, bo od tego zależy, ile realnie zaoszczędzisz na podatkach. Czy można mieć dwa samochody w firmie? Jedno z częstszych pytań, jakie słyszę od przedsiębiorców, dotyczy tego, czy można mieć dwa samochody na firmę. Odpowiedź brzmi tak, ale pod warunkiem, że jesteś w stanie uzasadnić potrzebę posiadania obu pojazdów. Nawet jeśli prowadzisz jednoosobową działalność gospodarczą i nikogo nie zatrudniasz, możesz mieć dwa samochody firmowe, jeśli faktycznie Ci są potrzebne. Przykładowo, jeden może służyć do pokonywania dłuższych tras, a drugi mniejszy i bardziej zwrotny do jazdy po mieście, gdzie łatwiej nim zaparkować czy manewrować w wąskich uliczkach.
Możesz też wykorzystywać jedno auto do dojazdów do klientów, a drugie do robienia firmowych zakupów w supermarketach, hurtowniach czy sklepach budowlanych. Twarde fakty. Zakup, leasing, wynajem, limity podatkowe. Zakup samochodu na firmę wiąże się z określonymi limitami podatkowymi, które musisz znać, żeby uniknąć niepotrzebnych kosztów. Jeśli kupujesz auto na firmę i wprowadzasz je do ewidencji środków trwałych, obowiązują limity amortyzacyjne. Dla aut spalinowych i hybrydowych wynosi on sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, a dla elektrycznych i wodorowych dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Jeśli wartość pojazdu przekroczy te kwoty, nadwyżka nie będzie kosztem podatkowym. W przypadku leasingu lub wynajmu zasady są podobne. Obowiązuje ten sam limit, a koszty leasingowe rozliczane są proporcjonalnie do wartości pojazdu. To oznacza, że jeśli masz leasing na samochód za trzysta tysięcy złotych, to w koszty firmy wrzucisz jedynie połowę rat. Jest też kwestia ubezpieczenia, która często umyka przedsiębiorcom. Tu mamy pewien absurd, bo nawet w przypadku aut elektrycznych obowiązuje limit sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. To oznacza, że jeśli wartość Twojego auta przekracza tę kwotę, to tylko część składki ubezpieczeniowej, ale mowa nie o O C, tylko o A C, G A P i innych, które zależą od wartości samochodu, będzie mogła zostać ujęta w kosztach firmowych. Warto to uwzględnić przy wyborze auta i sposobu jego finansowania, bo nie każdy samochód będzie się równie dobrze kalkulował pod względem podatkowym. Teraz przejdziemy do kolejnego kluczowego zagadnienia, jak wygląda rozliczanie kosztów eksploatacyjnych. Koszty eksploatacyjne. Ile możesz odliczyć? Kupno auta to jedno, ale jego codzienna eksploatacja to już zupełnie inna historia. Trzeba tankować albo ładować, serwisować, wymieniać opony, płacić za parkingi. No i teraz pytanie, jakie dokładnie i ile z tych wydatków możesz wrzucić w koszty firmy? Możesz odliczyć między innymi paliwo czy energię, serwis i przeglądy techniczne, wymianę i przechowywanie opon, myjnie, naprawy i części zamienne, wymianę płynów eksploatacyjnych, na przykład hamulcowego czy do spryskiwaczy, opłaty za przejazdy autostradą, badania diagnostyczne, wynajem garażu, miejsca parkingowego lub postojowego, koszty naprawy po kolizji, choć do nich jeszcze wrócimy.
Ale uwaga! Nie zawsze możesz wrzucić w koszty pełną kwotę. Wszystko zależy od tego, czy auto służy Ci tylko do firmy, czy też jeździsz nim prywatnie. Jeśli samochód wykorzystujesz zarówno w biznesie, jak i prywatnie, to w koszty firmy wrzucisz siedemdziesiąt pięć procent wszystkich wydatków eksploatacyjnych. Czyli jeśli miesięcznie wydajesz na paliwo, serwis i inne opłaty cztery tysiące złotych, to realnie w koszty trafi trzy tysiące. A co jeśli auto jest prywatne, a czasem używasz go w firmie? Wtedy limit jest dużo niższy. Możesz odliczyć tylko dwadzieścia procent poniesionych kosztów. To duża różnica, więc warto dobrze przemyśleć również z punktu widzenia przyszłej sprzedaży, czy bardziej opłaca się wrzucić samochód do firmy, czy jednak zostawić go jako prywatny pojazd i rozliczać tylko część wydatków. Kilka słów na temat odliczenia V A T i księgowania stu procent kosztów. Jest jeszcze kwestia V A T u. Jeśli jesteś vatowcem i korzystasz z auta zarówno prywatnie, jak i służbowo, możesz odliczyć pięćdziesiąt procent podatku V A T od kosztów samochodowych. Natomiast jeśli pojazd jest wykorzystywany wyłącznie w działalności gospodarczej i prowadzisz kilometrówkę, możesz odliczyć sto procent V A T u oraz zaliczyć do kosztów sto procent kwoty netto z faktury. Trzeba jednak pamiętać, że urzędy skarbowe bardzo restrykcyjnie podchodzą do pełnego odliczenia V A T u i księgowania wydatków samochodowych w pełnej kwocie w koszty. W takim przypadku konieczne jest złożenie formularza V A T dwadzieścia sześć, prowadzenie szczegółowej kilometrówki oraz stworzenie regulaminu użytkowania pojazdu. To dość wymagające formalności, dlatego warto dobrze przemyśleć, czy rzeczywiście opłaca się to w Twojej sytuacji. Temat pełnego odliczenia V A T u i nielimitowanego księgowania kosztów samochodowych w firmie to materiał na osobny film. Jeśli interesują Cię zagadnienia podatkowe dla przedsiębiorców i inwestorów, zachęcam do subskrybowania kanału i śledzenia kolejnych treści. Czy warto wykupić ubezpieczenie A C? Warto jeszcze zastanowić się nad kwestią ubezpieczenia dobrowolnego. Wiele osób rezygnuje z autokasko, traktując to jako zbędny wydatek. Ale mało kto wie, że brak A C może skutkować brakiem możliwości odliczenia niektórych kosztów. Przepisy mówią, że nie uważa się za koszty uzyskania przychodów strat powstałych w wyniku utraty lub likwidacji samochodu oraz kosztów jego remontów powypadkowych, jeśli pojazd nie był objęty dobrowolnym ubezpieczeniem. Co to oznacza w praktyce? Jeśli dojdzie do zdarzenia i nie będziesz mieć wykupionego A C, wydatki na naprawę nie będą mogły zostać wrzucone w koszty firmy. To samo dotyczy sytuacji, gdy samochód zostanie skradziony. Jeśli nie masz autokasko, straty nie będą mogły zostać rozliczone podatkowo. Triki podatkowe i sposoby optymalizacji. Jak legalnie płacić mniej? Nie każdy samochód trzeba od razu wrzucać do firmy, żeby zoptymalizować podatki. Są sposoby, które pozwalają oszczędzić sporo pieniędzy, a wiele osób w ogóle o nich nie wie. Oto dwa konkretne triki, które mogą Ci się przydać. Jak sprzedać auto bez podatku V A T i P I T? Jeśli kupiłeś samochód do majątku prywatnego, czyli bez prawa do odliczenia V A T u, to przy jego późniejszej sprzedaży nie musisz naliczać tego podatku. Dodatkowo, jeśli od zakupu samochodu minie sześć miesięcy, licząc od końca miesiąca, w którym auto nabyłeś, nie pojawi się też obowiązek zapłaty podatku dochodowego. Może to mieć znaczenie, jeśli planujesz sprzedaż auta po kilku latach użytkowania. Te opcje szczególnie doceniają przedsiębiorcy na ryczałcie, którzy i tak nie mogą wrzucać kosztów w działalność. Dla nich liczy się przede wszystkim możliwość odliczenia pięćdziesiąt procent V A T od kosztów eksploatacyjnych, a brak konieczności naliczania V A T u i podatku dochodowego przy sprzedaży auta to dodatkowy bonus, który pozwala im zaoszczędzić jeszcze więcej. Jak maksymalnie wykorzystać koszty przed przejściem na ryczałt? Jeżeli teraz rozliczasz się na zasadach ogólnych lub podatkiem liniowym i planujesz przejść na ryczałt, to masz ostatnią szansę na maksymalne wrzucenie kosztów w działalność. Po przejściu na ryczałt możliwość odliczania wydatków firmowych się zamyka, ale jest sposób, żeby jeszcze przed zmianą zoptymalizować koszty. Jeśli masz auto w leasingu, możesz porozumieć się z leasingodawcą i zwiększyć wysokość rat. Dzięki temu jeszcze przed przejściem na ryczałt zaksięgujesz większą część leasingu w kosztach, co obniży Twój podatek dochodowy. A kiedy już będziesz na ryczałcie, to ewentualnie pozostanie Ci jedynie możliwość odliczenia pięćdziesiąt procent V A T u od leasingu i kosztów eksploatacyjnych. W ten sposób pozwala maksymalnie wykorzystać okres, w którym jeszcze masz prawo do odliczania kosztów. Warto o tym pamiętać, zanim podejmiesz decyzję o zmianie formy opodatkowania. To tylko dwa przykłady, ale w optymalizacji podatkowej diabeł tkwi w szczegółach. Jeśli chcesz mieć pewność, że korzystasz ze wszystkich dostępnych możliwości, najlepiej skontaktować się z doradcą podatkowym. Kliknij pierwszy link w opisie i umów się na konsultację z naszym zespołem. Optymalizacja przez spółkę z o o. Jeśli prowadzisz spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, masz dodatkowe możliwości optymalizacji podatkowej. Wydatki na samochód mogą stanowić koszty spółki pod warunkiem, że pojazd jest jej własnością lub na przykład leasingowany oraz faktycznie wykorzystywany w działalności spółki. W takim przypadku te wydatki nie podlegają podwójnemu opodatkowaniu, co oznacza, że nie musisz wypłacać sobie środków w formie dywidendy, aby je pokryć. Spółka opłaca te wydatki bezpośrednio. Zła wiadomość jest taka, że zgodnie z przepisami i interpretacjami prywatne wykorzystanie samochodu przez członka zarządu lub udziałowca podlega opodatkowaniu z tytułu przychodu z nieodpłatnych świadczeń.
Jeśli chcesz, abym rozwinął ten temat, daj znać w komentarzu, obiecuję, że odpiszę. Możesz także skorzystać z opcji używania prywatnego samochodu na potrzeby spółki. Jeśli jesteś członkiem zarządu, masz możliwość rozliczania kilometrówki, a spółka może Ci zwrócić koszty użytkowania auta. To świetny sposób na legalny transfer pieniędzy ze spółki do osoby prywatnej bez konieczności płacenia podatku od dywidendy. Pamiętaj jednak, że trasy muszą być rzeczywiste, a rozliczenia zgodne z faktycznym użytkowaniem pojazdu na rzecz spółki. Czy można spokojnie jechać na długi weekend autem firmowym? To jedno z najczęściej zadawanych pytań. Jeśli wrzucasz w koszty siedemdziesiąt pięć procent wydatków eksploatacyjnych i odliczasz pięćdziesiąt procent V A T u, możesz swobodnie używać auto zarówno służbowo, jak i prywatnie, bez konieczności udowadniania, czy dany wyjazd był związany z działalnością. Nie musisz się martwić, że korzystasz z auta firmowego na prywatne wyjazdy. Wystarczy, że wykorzystujesz je również do celów biznesowych. Zbierasz faktury za paliwo i inne wydatki związane z użytkowaniem samochodu, a następnie wrzucasz je w koszty zgodnie z limitem siedemdziesiąt pięć procent. Jeśli dodatkowo masz możliwość odliczenia V A T u, możesz odliczyć pięćdziesiąt procent V A T u z faktur za eksploatację pojazdu. Jeżeli stoisz przed decyzją o zakupie lub zmianie auta na firmę albo masz już samochód, ale nie widnieje on jeszcze jako środek trwały w Twojej firmie, warto sprawdzić, czy możesz zoptymalizować jego rozliczenie podatkowe. Jeśli masz wątpliwości, czy robisz to dobrze, skontaktuj się z nami. Ja i mój zespół pomożemy Ci wszystko odpowiednio poukładać, tak abyś dzięki swojemu autu płacił niższe podatki, zgodnie z przepisami. Kliknij pierwszy link w opisie i umów się na konsultację z jednym z naszych certyfikowanych doradców podatkowych. Do zobaczenia na konsultacji i w kolejnych filmach.